Jest gra. Teraz jeszcze e, witaj w Newonce Radio. Dobrze się tu czujesz przy tym stole?
E, fajny welur.
Wymieniliśmy nie tak dawno. Był przedtem zielony, ale e, plamy zbierał. A propos Oczko w głowie, to tutaj z Kubą Karasiem i z Wojtkiem Urbańskim twoja współpraca. Niedawno Wojtek, niedawno, przed tygodniem Wojtek był tutaj, siedział na fotelu, który teraz jest pusty. Tam, gdzie ty siedzisz, Łukasz Stachurko, i rozmawialiśmy o nowych rysach i o tych nowych singlach, które są i płycie, która nadchodzi. Wspominał, że ten utwór, który znamy, nie jest jedynym, który w waszej bandzie powstaje. Możemy coś wyciągnąć od ciebie na ten temat?
<clears throat> Jasne. A z Urbańskim jest taki case, e, że bardzo się cieszę, że poznałem tą osobę. E, Dała mi taką przestrzeń do rozwoju. I jest to bardzo przyjemna współpraca. Pojeździliśmy sobie trochę po Polsce, po różnych, e, różnych studiach. Mamy, powiedzmy, że chyba album mamy nagrany. Chcemy teraz jeszcze do Francji polecieć, dokończyć go. I nie no, super, bardzo przyjemne to jest. Jakby to powstaje bardzo naturalnie i chyba potrzebowałem tego, właśnie takiego materiału.
Wojtek wyrażał się o tobie w takich superlatywach. Wprawdzie było to poza anteną, a ja cały czas mówiłam, ale daj mi jakieś na tego Tymka, bo on tu przychodzi, daj mi na niego jakieś, wiesz, takie, no, jak taka hiena dziennikarska i no, niczego mi nie dał z tej dziedziny. Absolutnie cały czas właśnie mówił, że to jest bardzo rozwijające i że jesteś super otwartym człowiekiem. Nie do końca wiem, co to znaczy w sztuce być otwartym człowiekiem, ale w takiej relacji z producentem to oznacza co? Że się wymieniacie pomysłami na równych prawach, czy że przyjmujesz wszystkie jego pomysły i mówisz, że okej, dobra.
Ja myślę, że to jest po- połączenie troszeczkę wizji, nie? Czasami powstaje jakiś pomysł i bardzo chce się coś zrobić i trafia się na człowieka, który również ma gdzieś tą iskierkę i nagle trzeba to unieść po prostu i pewnego dnia spotkaliśmy się i powstało coś takiego i, i gdzieś tam mogę powiedzieć, że pół roku później czujemy, że to zrobiliśmy, nie? Że, że faktycznie powstało, to się zmaterializowało w pewien sposób. No i to jest, to jest właśnie to.
To się bierze z gadania w twoim przypadku, że ty lubisz tak sobie pogadać o muzyce, czy raczej jesteś...
Ja lubię robić rzeczy.
Lubisz robić, tak? Czyli słuchać, wymieniać się.
Tak, tak. Nie, ja lubię robić, po prostu robić muzę, nie? <laughs> Głównie po prostu lubię robić muzę. Także to po kilku utworach za, zaiskrzyło bardzo mocno, nie? Gdzieś tam po drodze było też oczko w głowie, ale to, to muza, którą robimy teraz, jest, to jest inna muza, nie? To, to nie ma nic wspólnego z oczkiem. Była taka rozbiegówka była troszkę, żeby się poznać.
Oczko było rozbiegówką.
Tak, tak.
Bardzo mi się podobała ta rozbiegówka i bardzo mi się też podoba klip z tymi wszystkimi dziwnymi ludźmi grającymi na instrumentach.
Oj tak.
Zresztą <clears throat> ty powoli zamieniasz się też w taki artefakt i chciałam ci po- pokazać zdjęcie, które zamieściłam dzisiaj na Instastory. Nie sądzę, żebyś sprawdzał mojego Instagrama, więc ci pokażę. Zobacz, widziałam cię na scenie na Openerze.
W dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy młode wilki wskoczyły.
Skąd masz to?
<laughs> Są moje dzieci na tym zdjęciu.
Okej.
Tylko że moje dzieci, ja wiem, widuję je na co dzień, są teraz po prostu większe, ale ty, no proszę cię, stoi na tym zdjęciu tutaj, no jest kilku młodych wilków, jest między innymi Janek Rapowanie, no ale ty masz warkoczyki te swoje na głowie, zero tatuaży, strój też masz inny, no ale wtedy było ciepło, załóżmy, że to wynika, ta różnica w stroju wynika z tego. To nie jest aż tak dawno temu, prawda? Wydaje się, że to jest jakaś inna epoka.
Nie. To są dwa lata temu, nie? Dwa i pół roku temu. Pięć albumów temu. Wydałem pięć albumów wtedy.
Właśnie.
To, to dlatego pewnie.
Ale skąd ty to tempo bierzesz i co było tym takim momentem, który wyzwolił tobie taką szybkość i kreatywność?
Wiesz co, było takie hasło na tych młodych wilkach, które mi utkwiło w pamięci, trzeba zapierdalać. I gdzieś tam ja to potraktowałem jako taki maraton, coś mi się wkręciło w głowę i, i ostatnio poczułem, że dobiegłem właśnie. Yy, Dobiegłem i jakby mogę sobie teraz yy, powolutku jakby dopieszczać to, co robię.
Czy już się nie musisz ścigać, tak? Nie musisz już niczego udowadniać, ani
Nie. Nie, mam możliwości. Stworzyłem sobie zaplecze, żeby robić sobie co chcę teraz. I tak, i tak o. I teraz sobie gotuję taką wielką zupę w garze i patrzę, jak puszcza oczka.
jesteś kompletnie luźny i wolny, jeżeli chodzi o oczekiwania publiczności?
No, myślę, że mogę zrobić wszystko.
Czy już tyle zrobiłeś inwolt po drodze, że właśnie dokładnie oni już nie oceniają cię za zmiany?
<laughs> Myślę, że najgorsze mam już za sobą. Także teraz mogę zrobić sobie kompletnie wszystko.
dwa tysiące osiemnasty rok to jest ten moment festiwalu Open Air, na który ja patrzę, no można zobaczyć to na stories, to zdjęcie.
Mhm.
No tylko zasłoniłam dzieciom twarze, no bo myślę, że mój syn mógłby coś mieć przeciwko temu, że wtedy chodził w koszulce Bruno Marsa. Chociaż nie wiem, może dalej by ją założył. Nie jestem pewna. Wiem, że wtedy bardzo chciał ją mieć na sobie. To się szybko zmienia. No ale też ty w międzyczasie przez te dwa lata z kawałkiem zmieniłeś się zewnętrznie bardzo, tak jakbyś precyzyjnie też szukał tutaj czegoś.
No, estetyki mojej. Znalazłem sobie estetykę. Wiem mniej więcej, jak chcę, żeby to wyglądało. Nawet pod kątem jakichś tam, nie wiem, szat graficznych do albumu. Jakby wiem dokładnie, jak to ma wszystko wyglądać. I nie wiedziałem tego wcześniej. Myślę, że potrzebowałem po prostu się zetrzeć z, ze światem troszkę. O. Ja tam byłem bardzo takim zamkniętym chłopakiem, który gdzieś tam miał potrzebę pokazać mm, to, co gdzieś tam ma, ma w sobie i myślę, że dotarłem do takiego punktu, gdzie jestem gotowy, żeby pokazywać to dokładnie w ten sposób, jak, jak, jak to widzę.
I kiedy tak patrzę na ciebie i widzę, że wyglądasz inaczej, że masz inną fryzurę, no że masz tatuaże, to jest w ogóle truizm, to każdy, kto cię widział, wie, ale to nie jest skończony projekt jeszcze, tak? Jeżeli chodzi o tatuaże.
Zobaczymy, jak się obudzę się jutro i stwierdzę, że, że, że troszeczkę inaczej. To może tak.
Właśnie to, bo to jest improwizowane, tak?
Nie, myślę, że to cały czas jakoś ewoluuje sobie.
To nie jest jakieś założone, że istnieje jakiś punkt idealny, do którego zmierzasz, tylko właśnie
Nie, myślę, że po prostu jestem świadom tego, co mi się podoba i gdzieś tam sobie po tym poruszam się po tym, o, po swojemu.
bardzo rzadko w polskim, nie wiem jak to nazwać w ogóle, na przestrzeni tych lat, a jest ich całkiem sporo, kiedy się przyglądam, spotykam kogoś, kto tak odważnie eksperymentuje ze swoim wyglądem. Faceta, który by to robił, bo kobiety mają niewiele praw w Polsce, ale akurat prawo do eksperymentowania z wyglądem im zostawiono, więc mogą się przebierać i pozować w różnych momentach.
Mhm.
Strasznie mnie to zawsze pociąga i bardzo to lubię. I zastanawiam się tylko, czy gdzieś to w tych stereotypach się dostałeś kiedyś po głowie, właśnie tak stereotypowo, że co to jest, że szukasz sobie ubranek, czy jak się ma tatuaż na twarzy, to to załatwia, już nikt nie podskakuje w zasadzie.
Że kontrast taki.
No,
Ja nie wiem. Jakoś tak przestałem słuchać ludzi. I tak, wiesz, kupuję sobie sukienki <laughs> z lat dziewięćdziesiątych. Bo lubię ubrania gdzieś tam, nie? Także tak o. Myślę, że to jest zajawa, gdzieś tam wskoczyło mi to. Mm, może kiedyś nie miałem możliwości sobie pozwolić na to, żeby kultywować takie zajawki. Może nie wiedziałem nawet o tym, ale mogę, to sobie to robię.
to jedziemy z kolejnym utworem. A propos lat dziewięćdziesiątych, to tam te lata się pojawią.
O. Wyjechałem za mamą do